Cześć, jestem Kuba i to jest już drugi odcinek z Yogboxa. Pomiędzy odcinkami mówiłem, że coś zrobię i zrobiłem. Pozbierałem drewna i, co najważniejsze, zbudowałem domek. Ten domek na pewno nie będzie tak do końca serii, to tylko taki mój pierwszy domek. O, taki mały. Tak żeby był. I tu ten. I odkryłem, już chyba wcześniej odkryliśmy, że tam jest wieża. <clears throat> Tak, i dzisiaj się do niej wybierzemy. Niestety wybierzemy się do niej na Peaceful, ponieważ na razie nie jestem tak dobrze uzbrojony, żeby walczyć w tej wieży. Na razie weźmiemy przedmioty ze skrzynek, ale kiedy indziej, żeby nie było, że oszukujemy, to przyjdziemy tu i będziemy walczyć i aż na samą górę dojdziemy. Dobra. Ojej, trochę ściny mam, ale dobra. Przydadzą się na pewno kurczę, artefakty. Albo to się nie przyda. Niepotrzebne rzeczy mogę odłożyć. I po te rzeczy potem przyjdę, oczywiście. Skórę na razie mogę odłożyć, to na razie mogę odłożyć, to mogę na razie odłożyć, to też i to też, dobra. Idziemy dalej. Potem po te rzeczy przyjdę, co zostawiłem, ale na razie tutaj są bardziej potrzebne rzeczy. To jest to właśnie niefajne, że to się nie stakuje, jak to robimy na shifcie, ale jak to poprzekładamy, to się zestakuje. O, mamy Pickaxe of the Core, to jest bardzo fajne. To wszystko sobie weźmiemy i postakujemy. Okej. Dobra. Pójdziemy dalej. O, żelazny miecz. Chociaż żelazny miecz nie jest mi potrzebny, bo mamy nasz czerwony mieczyk. Mało miejsca. Tu mamy tak, tu mamy to też. O, już trochę miejsca się zrobiło. Dobra, jedziemy dalej.
To nam nie zajmie oczywiście <laughs> całego odcinku, chodzenie po tym, więc też dzisiaj zrobimy może sobie kopalnię. Tu buty lepsze mamy. No, dzisiaj może sobie też zrobimy kopalnię. Powinno wszystko wyjść dobrze. Może trochę w wiosce tam rzeczy porobimy. O. I łuk sobie weźmiemy. Jeszcze to. I to. Dobra, i ruszamy dalej. Kurczę. Dobra. To mamy. Już będę tak od razu robił, bo nie chce mi się potem tego stakować. O, bardzo się przyda glowstone. Dobra, idziemy dalej. Wow, a tutaj coś znowu jest, patrzcie, tam gdzie ja patrzę. Wow, i nagle się pojawiła ta... Kurde. W Egipcie. No, zapomniałem, w ogóle mi wyleciała nazwa. Wow. W ogóle mi wyleciała nazwa z głowy. Jak to było? Nie, teraz nie powiem, zupełnie zapomniałem. Piramida, o, piramida. Piramidę tam widziałem, jak się nagle pojawiła. O, tu możemy zestakować. Oj, to już się nie zestakowało. To jest obsydian. I to na chwilę tylko podmienimy i oddamy. Mamy jedno wolne miejsce, więc ruszamy dalej. Wow! <clears throat> Okej. To mi się przyda. Hu, hu, hu. No to już jesteśmy świetnie uzbrojeni. Mieczyki diamentowe wezmę, mogą się przydać. Wiem, że mam ten, ale mogą się przydać. Tylko co? O, jabłka może zostawię pierw.
Tak. To biorę, to biorę, to biorę. Aha, bo to jest takie coś tej. Dobra, czyli jednak będę musiał to stakować ręcznie. To do tego, to do... Gdzie są te wazony? Tu, to tu, to tu i tu mogę na shifcie. Dobra, idziemy dalej. Dobra. No dobra. Tak. To jest do tego i to też możemy tu dać. To jest tu, to jest tu, to jest tu, to jest tutaj. Dobra. O, już jesteśmy na samej górze. Tutaj jest boss, którego nie ma. O, diament. No to mamy lekki kłopot, bo nie mamy miejsca. Pierw wezmę artefakty. O, ten artefakt się przyda. Na razie mogę odłożyć trzcinę. No nie. Jedną motykę odłożę. To tu. Do mieczyków. To jest tak, tak, tak. To jest tu. Dobra. Tylko teraz i tak nie mamy miejsca już na nic. I to jest właśnie problem. <clears throat> Więc co byśmy mogli odłożyć? Na razie mogę odłożyć drugą motykę i wezmę żelazo. I dalej mogę odłożyć deski. Potem przyjdę po te deski i po to wszystko, dobra. Skoczyć? No dobra. Uhu. Ale to było niezłe. Ale tak skoczyliśmy fajnie z takiej wieży. Dobra, więc teraz opróżnię ekwipunek. Albo właściwie możemy zrobić sobie nowy, takie fajne podziemia. W tym odcinku nawet chyba. Pierw odłożę wszystko. Czemu tego diamentu nie możemy? O ja cię.
Aha. Dobra. Nie no, te diamenty sobie zostawię, ale tego wyrzucę. Żeby nie było. O ja cię. Fajny był ten diament. 45. Wow, duży mój mieczek. Dobra, to wezmę. Drewno wezmę. Wezmę. Łe, nie mamy drugiego kilofa. Ale dobra. Właściwie możemy zrobić 2, 3, 4. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Dobra. Aha, pierwsze trzeba zrobić papier. I potem książkę. I teraz, jak dobrze pamiętam, to to się robiło... Nie, tego się nie robiło tak. A jak to się robiło? Aha, bo to się robiło 4 obsydiany i 2 diamenty, ale ja mam tylko 3 obsydiany, kurczę. No ale prawie. Tak, weźmiemy to, to i... Aha, crafting white. I jedzenie weźmiemy. Tak sobie to ułożę. Dobra. I może drugą siekierkę. Okej. <clears throat> To możemy właściwie już teraz zacząć sobie wykopać ten taki fajny podziemia. Taki jako domek. Mówiłem, to jest tylko taki domek na chwilę. Ale tamto to zrobimy gdzieś dalej trochę. Na bagnach właściwie może być. Tak, gram na Peaceful jak na razie. W następnym, jak będziemy robić różne rzeczy, na przykład teraz będziemy budować, to będę miał na tym, na Peaceful, ale na przykład jak będziemy gdzieś chodzić po nocach czy coś, jakieś podróże, to oczywiście będzie ustawiony normal, easy albo hard, ale pewnie normal. Wow, wow, ale ta krowa ucieka. To mogę zacząć tutaj właściwie kopać już zejście do tego domku. Zrobię domek.
Okej. Takie zrobimy wejście. Wpierw. Potem tutaj wszystko się ładnie zrobi. No i tu już tak. Trochę pokopiemy i potem wykopiemy domek. A tamto, co ja zbudowałem, to możemy to jako port zrobić właściwie. Bo tam jest takie wejście i zamiast płotków to się tam kilka płotków usunie i będzie fajnie, dobra. No, to już możemy tam mieć port i tutaj sobie zrobimy domek. Okej. <clears throat> Kurde, dirt. Nie lubię kopać dirta w podziemiach. O, cześć. O, dwie skrzynki. Super. Dobra. Zrobimy już sobie może od razu pomieszczenie na Thaumcrafta. Właściwie to będzie ostatnie. Już mogę zacząć kopać tunele. Tunelów nie chcę takich wysokich, 3 na 3 chcę mieć. Dobra, już tutaj będziemy kopać taki tunel. Od razu mówię, robię to bez żadnych projektów, bo w ogóle projektów to nie ma żadnych, nigdy nie buduję z projektem. Tamten dom koport też budowałem przez tam w ogóle bez niczego, tak mi się nudziło i zrobiłem. Niezłe te żółwie. Na 3 hity. Skrzyneczki dają. Ile? A 6. O kurczę, taki bóg. No ale dobra. W ogóle nie wiem, jak z czasem odcinek, ale tak źle chyba nie jest. O, żelazo. Od razu wykopię.
Na początku to może wyglądać jak kopalnia, ale no jak wszystko się coś zrobi, to to będzie naprawdę fajnie wyglądało. To będzie taka mniej więcej forteca podziemna, nie wiem, czy tak to można nazwać. Zobaczymy, na pewno w tym odcinku tego nie skończę. Pomiędzy odcinkami może wykopię i coś tam będę robił. No ale dobra. Węgiel na pewno będzie potrzebny, bo ściany chcę zrobić ze stone bricków. Więc wykopię cały węgiel. Aha, gravel. Nie lubię w ogóle gravla. Żwiru. Dobra, za dużo tego nie było, no ale zawsze się przyda. Aha, dobra, to myślę, że to wykopię i już mogę zrobić tutaj takie wyjście do innego pokoju, albo jeszcze nie. Jeszcze trochę tu wykopię. Kurczę, ten gravel. No ale dobrze, że wziąłem ze sobą łopatę. Jakbym nie miał łopaty, to w ogóle. W jaskini czasami jak nie mam łopaty i znajdę się na gravel, no w jaskini nie, ale w kopalni i znajdę gravel, co ojeju. W ogóle mi się odechciewa kopać wtedy. Dobra, tu zalepię. No na razie tyle tego wykopię i zrobię dwie odłąki w drugą stronę. Jeju, gravel. Nienawidzę tego. To jest najgorsze, co może spotkać w Minecrafcie, gravel. Chciałem tu dyryt postawić. Dobra, i tutaj gdzieś już zrobię te odłąki. Dobra. Już tam widać, że jest wioska 235 kratek od nas, więc nie jest źle. Jezus, gravel. No, ale z tej strony się już na szczęście skończył. Dobra.
W ogóle nie chciałem tej takiej fortecy zrobić zbyt nisko, bo tak by było takie dużo wchodzenia i tego wszystkiego, a tak to mam bliziutko i nic mi tutaj nie przeszkadza, żaden ten, nie. Da się normalnie przecież kopać. No. Dobra. To tu trochę pokopiemy. O. Kryształ. Nie wiem w ogóle skąd on się tam wziął, no ale dobra. Teraz będzie pewnie trochę ciszy, ale mam nadzieję, że nie będę zapominał o nagrywaniu i będę mówił cały czas. Ojej. To chciałem położyć pochodnie. I to diamond, diamond, diamond for me. Dobra. Albo wiecie co, już może zrobię piecyki, bo się naprawdę przydadzą. Dobra. I trochę piecyków zrobię. 8 starczy. I węgiel. Tu jest 8. Tu jest 8. Tu są dwie ósemki, tu jest 10. Dobra. Tak. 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 No i tu 8 i tutaj dajemy kobla. Nawet tyle kobla nie mam, no ale dobra. To niech się poprzepala. A ja tutaj będę kopał dalej. I tu chyba będzie miejsce na farmy różne. To tu będzie dosyć długi tunel.